Wsparcia resortu rodziny w czasie pandemii, w tym realizacji Solidarnościowego Korpusu Wsparcia Seniorów. W dzisiejszym briefingu udział wezmą pani minister Marlena Maląg, minister rodziny i polityki społecznej, pan Piotr Mazurek, podsekretarz stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, pełnomocnik rządu do spraw polityki młodzieżowej oraz doktor Michał Sutkowski, Kolegium Lekarzy Rodzinnych. Bardzo proszę, pani minister.
Szanowni Państwo, spotykamy się przed dzień sto drugiej rocznicy odzyskania niepodległości, wyjątkowego święta dla naszego kraju. Wspominamy bohaterów tamtego czasu, którzy zostawili nam bardzo trudny testament do wykonania. Testament napisany miłością do ojczyzny i przelany wielokrotnie krwią. I właśnie upamiętniając pamięć bohaterów w tym wyjątkowo trudnym czasie, w którym jesteśmy, kiedy mamy wzrost zachorowań epidemii koronawirusa, przede wszystkim solidaryzujemy się z tymi osobami, które wsparcia potrzebują. Wielokrotnie już w ministerstwie razem z moimi gośćmi wspominaliśmy o tym, jak należy wspierać przede wszystkim te osoby, które wsparcia potrzebują, a więc naszych seniorów. Pozwolę sobie przypomnieć, że właśnie w tej polityce prorodzinnej seniorzy są naszym fundamentem, ale też nie zapominamy oczywiście o rodzinach z małymi dziećmi. Przypomnę, że kampania, która ruszyła ponad dwa tygodnie temu, Solidarnościowy Korpus Wsparcia Seniorów, działa bardzo aktywnie. Ponad dziesięć tysięcy seniorów poprosiło o pomoc, a po drugiej stronie prawie tyle wolontariuszy, którzy chcą świadczyć pomoc, chcą pomagać i przede wszystkim organizacje młodzieżowe, które aktywnie włączają się. Tak jak wspominaliśmy, pan minister będzie zapewne o tym mówił, ponad sto organizacji, które przystąpiło i wspiera naszych seniorów. W tym trudnym czasie apelujemy do seniorów, aby pozostali w domu. A tą sprawą związaną z opieką my się zajmiemy, nie zostaniecie państwo sami. Ale od najbliższe, od, y, ubiegłe, od tego poniedziałku zostały wprowadzone kolejne obostrzenia. Uczniowie szkół podstawowych klas jeden trzy również są objęci zdalnym nauczaniem. I tutaj wychodzimy naprzeciw rodzicom. Wprowadzamy dodatkowy, przywracamy dodatkowy zasiłek opiekuńczy dla rodziców opiekujących się dziećmi do lat ośmiu, ale także wydłużony ten zasiłek jest dla tych rodziców, którzy opiekują się dziećmi niepełnosprawnymi i to w zależności od stopnia niepełnosprawności. W tym trudnym czasie również nie zapominamy o najsłabszych. Najsłabsze osoby to osoby przebywające w domach pomocy społecznej. Na chwilę obecną z europejskich rządowych pieniędzy przekazaliśmy około sześciuset milionów złotych, aby przede wszystkim zapewnić ciągłość funkcjonowania, aby zapewnić środki ochrony osobistej, ale także aby zapewnić środki na dodatki dla pracowników pracujących w domach pomocy społecznej, czy możliwość dodatkowego zatrudnienia. I z tego miejsca chciałabym bardzo podziękować przede wszystkim pracownikom ośrodków pomocy społecznej, pracowników domów pomocy społecznej za pełne zaangażowanie, za to, że państwo jesteście cały czas na froncie i w tym trudnym czasie wspieracie te osoby, które tego wsparcia potrzebują. Ale mówiąc o osobach najsłabszych, nie możemy zapomnieć także o osobach, które są bezdomne. W tym budżecie tego roku zaplanowaliśmy środki większe niż w roku dwa tysiące dziewiętnastym, aby właśnie w tym trudnym czasie osoby też zostały objęte wsparciem. Ponad dwanaście milionów złotych z budżetu i także środki przekazane z Funduszu Europejskiego, aby te osoby były zabezpieczone, aby były bezpieczne. I bardzo ważną rzeczą jest, kiedy epidemia w miesiącu marcu niestety również przybyła do Polski, wtedy zostały przez pana premiera Mateusza Morawieckiego postawione przed nami zadania: ochrona zdrowia i życia Polaków i ratowanie miejsc pracy. Wtedy jeszcze resort pracy, tworzyliśmy rozwiązania, które pozwoliły uratować te miejsca pracy. sto pięćdziesiąt miliardów złotych można dziś powiedzieć, że na ten cel zostało przeznaczonych, ale również nie zapomnieliśmy o organizacjach pozarządowych, które też zatrudniają ludzi, które, które mogą korzystać z dofinansowań, które właśnie przewidziało Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej i dalej te dofinansowania realizujemy teraz w tym trudnym jesiennym czasie, aby przede wszystkim pozwolić w, w tym firmom, tym organizacjom w miarę sprawnie przetrwać ten trudny czas i wrócić do normalności. I pozwolę sobie, szanowni państwo, zaapelować do nas wszystkich o solidarność, o odpowiedzialność, o rozwagę w tym trudnym czasie. Przede wszystkim musimy o, sie-, o sobie pamiętać nawzajem. Musimy pamiętać o swoich bliskich, o swoich, o swoich przyjaciołach, tych, którzy potrzebują pomocy. I dlatego też jeszcze raz apeluję do naszych seniorów. Szanowni Państwo, pozostańcie w domu, a korpus czeka, korpus do Państwa dotrze. Przypomnę numer dwadzieścia dwa pięćset pięć jedenaście jedenaście. Tam Państwo możecie zadzwonić i otrzymacie pomoc. A wolontariusze nadal mogą się zgłaszać na stronę Wspieraj Seniora albo też bezpośrednio do ośrodków pomocy społecznej. Bądźmy solidarni, bądźmy odpowiedzialni. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, pani minister. Bardzo proszę, panie ministrze, o zabranie głosu.
Pani minister, panie doktorze, szanowni państwo, kolejny raz mam do ogłoszenia dobrą wiadomość. Znowu mamy nowe zgłoszenia środowisk obywatelskich, środowisk młodzieżowych, które chcą wspierać osoby najbardziej potrzebujące w tym trudnym czasie. W tej chwili mamy kolejny wzrost o jedną trzecią względem poprzedniego naszego spotkania. Już ponad sto trzydzieści środowisk młodzieżowych, środowisk społecznie zaangażowanej młodzieży, środowisk obywatelskich, podmiotów społeczeństwa obywatelskiego dołączyło do Solidarnościowego Korpusu Wspierania Seniorów. No możemy powiedzieć bardzo optymistycznie, że młodzi ludzie są niezwykle empatyczni, są nastawieni na solidarność międzypokoleniową, chcą pomagać. Mamy cały czas kolejne zgłoszenia, ale mamy także piękne świadectwa młodych ludzi, dla których ten uśmiech często przez maseczkę wyrażony, ale widoczny szczególnie w oczach osób starszych, jest najlepszą nagrodą za tę pomoc, za te serce drugiemu człowiekowi okazane. Młodzi ludzie z ogromną wdzięcznością również ustosunkowują się do tej możliwości, że mogą pomagać. To też jest niezwykle piękne, że naprawdę jest to dla nich bardzo duża wartość. Oni czerpią również z tego niezmierną korzyść, że są potrzebni, że mogą tę pomoc nieść w czasie tych, także tych rozmów telefonicznych, które się odbywają, bo ta pomoc nie polega tylko na dostarczaniu zakupów, ale także jest taka możliwość, żeby połączyć się z takim seniorem w różnych tematach, porozmawiać. Tam również następuje naprawdę niezwykle ważny dialog międzypokoleniowy i to jest często wzajemna wymiana doświadczeń, wzajemna wymiana wiedzy. Taki senior na przykład może zapytać o jakieś technologiczne nowinki, w jaki sposób może skorzystać z pewnych usług, a z kolei zdarzało się, że studenci na przykład różnych kierunków mogli uzyskać pewne korepetycje od seniora, którzy akurat okazywali się ekspertami od pewnych dziedzin związanych tematycznie ze studiami danego wolontariusza, więc tutaj naprawdę piękne historie powstają. Wolontariusze także zgłaszają, że bardzo korzystają również na tym, że mogą nieść tę pomoc, więc jest to wzajemna korzyść, zarówno dla osób, którym ta pomoc jest niesiona, jak i dla osób, która, które tę pomoc niosą. Także zachęcamy wszystkich Państwa, naprawdę dobro wraca, dołączajmy do korpusu, wspierajmy się wzajemnie, przejdziemy ten trudny czas razem. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Panie doktorze, prosimy o zabranie głosu.
Pani minister, panie ministrze, szanowni państwo, kochani seniorzy. Jesteśmy w bardzo ważnym momencie pandemii, może najważniejszym od kilku tygodni, a może na pewno najważniejszym od kilku tygodni. Koronawirus zachowuje się tak jak himalaista, założył taki trzeci obóz i szykuje się na atak szczytowy. Czym możemy odpowiedzieć, żeby nie zaatakował tej góry, góry, którą jesteśmy my wszyscy? Musimy Zaatakować go lawiną naszej solidarności, wsparcia, ale i odpowiedzialności. W przeddzień tego święta, które jest dla nas tak ważne i dla każdego z nas głęboko tkwi w sercu, chciałbym powiedzieć o tej konkretnej odpowiedzialności, którą warto by było się podzielić. Jesteśmy również w przeddzień, być może, ogłoszenia sytuacji najgorszej, kwarantanny narodowej, czyli lockdownu. Być może on będzie. Zróbmy wszystko, żeby tak nie było. Zróbmy wszystko, żeby liczba zachorowań była mniejsza. Niezależnie od tego, czy będziemy mieli narodową kwarantannę, czy nie, przydadzą się kilk-, przyda się Państwu kilka bardzo prostych wskazówek. Jak mówimy o tej lawinie solidarności, wsparcia, odpowiedzialności, to mamy, mamy nadzieję na to, że niezależnie od tego, czy będzie lockdown, czy nie, musimy walczyć o wyższą, wyższą kulturę epidemiczną. Wyższa kultura epidemiczna to bardzo proste rzeczy, które możemy sami zrobić, żeby liczba zakażeń się zmniejszyła. Podstawą tej wyższej kultury epidemicznej jest cały czas dystans, dezynfekcja, maski, D D M. To jest podstawa i to zawsze będzie. Dlaczego ta kultura epidemiczna musi wyjść jeszcze wyżej, poza te trzy podstawowe elementy? Otóż przede wszystkim dlatego, że jeżeli jest jakieś spowolnienie gospodarczo-społeczne, jakiś lockdown, większy lub mniejszy, po dwóch, trzech tygodniach takiego lockdownu nie możemy wrócić do sytuacji, która była przed. Musimy podnieść poziom naszej odpowiedzialności, podnieść poziom kultury epidemicznej. Jak to robimy? Każdy z nas ma coś do zrobienia. To są proste przykłady i pozwólcie, kilkoma się podzielę. Bardzo prostymi przykładami. Proszę Państwa, najprostsza rzecz. Maseczka. Maseczka powinna być w takiej folii. Powinniśmy ją używać rzeczywiście i traktować jako maseczkę jednorazową. Ona nie może nam służyć przez cały dzień, jeżeli mamy w niej chodzić w przestrzeni publicznej. Co więcej, ta folia spowoduje, że będzie ona właśnie, właśnie higienicznym miejscem do przechowywania tego typu, tego typu urządzenia, fizycznej bariery, jaką, jaką jest maseczka. Pamiętajcie Państwo, że maseczka to jest dużo, dużo więcej niż przyłbica. Pamiętajmy i nie stosujmy zamiennie. Kolejna sprawa. Ktoś do nas przychodzi, do naszego domu. Przychodzi osoba, z którą nie mieszkamy. Może to być członek rodziny. Załóżmy obydwoje, załóżmy maskę.
Załóżmy, my chci- nie chcielibyśmy tego. Chcielibyśmy się przytulić, ucałować, ale jesteśmy epidemiologicznie dla siebie cudzysłów wrogami, proszę Państwa. Dlatego, bo jesteśmy dla siebie epidemiologicznie obcy. I nie wiadomo, czy ktoś z nas, na przykład ta osoba, która przychodzi do seniora, nie przyniesie wirusa. Proste, proste. Załóżmy. Przychodzi do nam, nas ktoś, kto musi naprawić nasz kran, który musi naprawić, nie wiem, jakąś hydrauliczną rzecz w kuchni czy w łazience. Obie takie osoby przebywają blisko siebie przez dłuższy okres czasu i są osobami epidemiologicznie dla siebie obcymi, powtarzam. Powinny być w masce. Idziecie Państwo na bazarek. Nie zalecamy tego. Jest Solidarnościowy Korpus Wsparcia, ale jeżeli Państwo się wybieracie nawet w taką przestrzeń, pamiętajcie o tym, żeby stać w odległościach w tej kolejce, żeby się nie grupować, żeby jeden nie stał na plecach drugiego. A takie sceny przecież widzimy. Proste, bardzo proste. Następna sprawa, proszę Państwa, jeżeli Państwo widzicie, że sprzedawca, który jest za tą szybą plastikową bądź nieplastikową, nie posiada maski, nie kupujcie. Przecież on może także zanieczyszczyć materiałem biologicznym, czyli koronawirusem także, to wszystko, co Państwu za chwileczkę sprzeda. Czy to jest trudne? Nie, to jest dalej proste. To podniesie tego typu zachowania. Z takimi zachowaniami musimy wejść w kolejną fazę po takim czy innym lockdownie. Pamiętajmy o tym, przemyślmy, bo takich sytuacji w życiu mamy bardzo, bardzo dużo. To są proste życiowe przykłady, z którymi się spotykamy. Szanujmy wszystkich, szanujmy zdrowie, szanujmy własne zdrowie i zdrowie innych. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękujemy, panie doktorze. Bardzo dziękujemy państwu za przybycie.
Dziękujemy bardzo.
Tym kończymy dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.